Witajcie kochani, z tej strony Hattie Southhaven. Jestem w tej chwili na nowiutkim koniku, dzisiaj dodanym przez belgijskiej rasy All In. To jest koń H&M All In i on jest do kupienia w Frocie Pinta. Robiłam nagranie na temat wyboru konika, natomiast nie wiem, czy mi się udaje skończyć z tego tytułu, że mam bardzo mało miejsca na kompie. Jestem zachwycona tym konikiem generalnie i może tak to pokażę tylko w wielkim skrócie, jak to wygląda w czasie w innym świetle. Jest piękne stworzonko. Zresztą wiele tych maści jest ślicznych, ale ten jakoś mi mimo wszystko wpadł bardzo najmocniej w oko, co jest wielkim zaskoczeniem. Kochani, ja jestem dzisiaj tutaj na druidzkim wybiegu, dlatego że zrobiłam tutaj już większość tych dzisiejszych misji i została mi jedna misja. Jak jej nie skwaszę, to być może będę miała 120 tysięcy i możliwość odbioru konia, którego pokazałam przed chwilą. Druidzkiego tego konika. Dobra, który stał tam z tyłu. I jedziemy. Zobaczymy, czy to się uda. Mamy pola everwind, uratuj mistrza. Obawy jeszcze mam, czy mi się to uda, dlatego że to jest konik na 5. poziomie, a ja tak się przyzwyczaiłam, że jednak sobie misję, żeby ich nie zepsuć, najczęściej jeździłam konikami na wyższym poziomie. I nie wiem, jak to mi wyjdzie tym razem. Mam nadzieję, że się uda. I jednak te koniki na niższych poziomach są wolniejsze i potrafią mieć czasami kłopot z dojechaniem na miejsce na czas. Mam nadzieję, że tutaj się uda. Tu jest akurat blisko, więc zobaczymy. O, super. Może będzie dobrze, może damy radę. No i pytanie, czy nie skwaszę. Zdarzyło mi się kilka misji skwasić. Najczęściej przez jakąś tam nieuwagę. Więc mam nadzieję, że jak się skupię, to się uda. Dodatkowo mam w tej chwili bardzo blisko ukończenia 21 poziomu, a tam chyba jakaś liczba punktów jest. Po zrobieniu tego zobaczymy, gdzie mam uratować mistrza szpiegowania. Gdzie on jest? Czy ja go nie widzę nigdzie? Ej, gdzie ty jesteś? No ej, tu jesteś, dobra. Dobra, jedziemy. Próbujemy.
No i nie teraz tutaj nie wjeżdżaj w skały. Ani w nic. Mi nie wiedź. Znaczy... O kurczę, no to już skwaciłam pewnie. Tutaj będzie ciężko mi zdążyć, zważywszy, że... No kurczę, no. To jest minowe pole. To nic. Próbujemy. Wcale nie było tak blisko. No właśnie, tutaj są objazdy. To mi się nie podoba. No i gdzie jest jeszcze? No proszę cię, proszę cię, proszę cię. Zresztą nic się nie stanie. Jak dzisiaj nie zrobię, to jutro. I czy przyjedziemy tu? Dobrze, mamy to. Jeszcze jest troszkę czasu. Oj. Nas wysterował. Idziemy. Nie jest jakiś super sterowny ten konik. Na takim poziomie. Jeszcze. O, no, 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 no. Jedźmy, zdążymy może. Jadę dosyć ostrożnie. Bardziej mi zależy na nieskwaszeniu tego. Już tutaj pod koniec. No jedź, jedź, bo nam nóżki popali. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy.
No jedziemy, jedziemy, konik. Wolniusi jesteś, no tak. Mamy to. No zobaczymy, co się stanie. Czy faktycznie dostaniemy te 120 tysięcy? Będzie teraz? O, lisek biegnie. Zwycięstwo. No i zobaczymy. Odblokowano nową nagrodę. Proszę, proszę. Wracamy na wybieg. Czyżby? Czyżby? Czyżby to nam się udało? Niemożliwe. Jeszcze teraz, szczerze, to jestem bardzo ciekawa, czy poziom faktycznie uda się wziąć. No, bierzemy konika. Odbijamy konika. Kochani, ja długo na to czekałam. Przyznam szczerze, że dłuższy czas dałem fighter, jakieś osiągnięcie. Ukończ jazdę duszy z Janą, a cała jazda duszy jest skończona. Kochani, ja bardzo długo tego konika już nie odbierałam. Z tego tytułu, że nie robiłam sobie jakiś czas tych treningów i tych misji. I miałam już, tak powiem szczerze, wcale mi się tak jakoś, nie wiem, nie walczyłam jakoś mocno o tego konia. Mam ich tyle w treningu, że nie nadążam. Dobra, idziemy. Nie możesz podejść do tego zadania, będąc w siodle. Musimy zejść. No dobra, zejdziemy. Oby tylko się nagrało, bo mam bardzo mało pamięci. Hop. A fajnie by było mieć takie nagranie. Dobrze. Jestem pod wrażeniem. Więź pomiędzy tobą a twoim koniem jest tak silna, że prawie widać bijące od ciebie światło. Aiden, Hetty, jesteś prawdziwą mistrzynią tego stylu. Masz ochotę na małą ceremonię ukończenia treningów? Porozmawiaj z Janną, by ukończyć swój trening. 500. Tak, to może będziemy mieć tutaj 21 poziom. Tak, za jednym zamachem i konika, i nowego konika. A dzisiaj dodatkowo sobie sprawiłam. I dodatkowo jeszcze może 21 poziom, na który czekam już długo. Zwątpiłam i przestałam grać w tę grę, bo się wkurzałam, że tak długo nie miałam zadań, w jakich mogłabym zdobyć następne punkty. Ale fajnie to zrobili. Takie drobne, a małe, ale miłe, fajne. Oj, na koniku na 5. poziomie dopiero. Dziękuję wszystkim za przybycie. Dziś mamy wielki dzień, druidzi, jeźdźcy duszy, a przede wszystkim Hetty.
Ła, nasza Hetty, cicho. Nic nie poradzę, że się sklejam. Hetty przez długi czas ciężko trenowała pod moim nadzorem, szkoląc się w jeździe duszy. Na początku nie znalazłyśmy się zbyt dobrze. Teraz jednak mam wspaniałą przyjaciółkę, która bardzo mnie inspiruje. Dziękuję za to, że tak ciężko pracuje, żeby chronić Jorvik. Widziałam, jak Hetty i Epictop przekształcili swoją więź w coś potężnego, magicznego, razem opanowali jazdę duszy. Hetty i Epictop zasłużyli na oklaski. Ojejku. Tak, sama sobie klaszczę. Tak, a nikt poza tym nie klaskał. O, kwiaty dostałam. A to taka ściema? Przez te wszystkie miesiące nauki i jazdy duszy Hetty udowodniła, że zna ścieżki, którymi podążają druidzi Jorviku. Dziękując za magię daru Aiden, chcielibyśmy dać naszej drogiej przyjaciółce możliwość nawiązania więzi z koniem, który jest dla druidów bardzo ważny, z gońcem runicznym. Ach, a to takie ładne to wręczenie. O, a to kwiaty chyba dla konia, żeby je zjadł, tak? No chyba nie najlepszy pokarm. O, nawet dębuje konik. I tańczy. Spersonalizuj. A nie wiedziałam, że to mogę go spersonalizować. Oczywiście bierzemy nieśmiertelnego. To będzie, co to jest? Klacz? Wołaszek? Ogierek? Na pewno nie ogierek. Weźmiemy wołaszka. Albo nie, nie bierzemy mu płci, bo to sobie w każdej chwili mogę zmienić. Crazy Visitor. Szalony anioł? Crazy Angel? No Angel może do druidzkiego niezbyt pasuje. Poza tym tych aniołów to ja już to mam. Beard. O, szalony ptak. Będzie takie trochę, kojarzy mi się z końmi bardziej imię indiańskimi. Szalony ptak. Kochani, to mi się podoba. Imię. Dobra, bierzemy go. Kup konia! Na pewno. No chcemy, oczywiście, że chcemy. Wyślij do stajni? Czy bierzemy, wsiadamy? Wsiadamy go teraz. No nie będziemy mogli wrócić na naszym koniku. No dobra, ale mamy gońca. Mamy prawdziwego gońca. Jupi! Nawet nie myślałam, że dożyję tych czasów, że dociągnę, że mi się będzie chciało, bo już naprawdę zwątpiłam momentami w tę grę po tym, jak nie było długo tych zadań takich fabularnych, w których mogłabym zrobić poziom. I zobaczcie, mam 21 poziom w końcu.
To, kochani, to jest dla mnie dzisiaj taki fajowy dzień w takim razie w grze, że jednocześnie sobie i Belga sprawiłam, i tutaj mam drugiego konika, czyli konia runicznego, na którego bardzo długo czekałam. Bardzo długo, może nie tak długo, ale coś... Gram chyba, nie wiem, z rok, ale z takimi przerwami masakrycznymi. Pierwsze 2 miesiące to łoiłam dosyć mocno, potem miałam przerwy. No dobra, no kochani, to tak wygląda. Weźmiemy sobie światełko jakieś lepsze, żeby obejrzeć. Mamy gońca runicznego, mamy następnego konia do trenowania. Już sobie ostatnio trenowałam konie, żeby zwolnić miejsce w boksach, żeby było dla tych dwóch nowych kolesi, tak? Czyli tego gniadoszka i właśnie dla gońca. No jest goniec, jest fajny. Najładniejsze to tutaj ma te wzorki tak naprawdę i to coś na ogonku, to mi się podoba. O, będzie w brązowo-zielonym sprzęcie, może fajnie wyglądał. A chyba tutaj nie można tych ochraniaczy, z tego co pamiętam, założyć, chociaż nie pamiętam dobrze, więc nie chcę gdzieś tam przekręcić. Dobra, wracamy do stajni, jedziemy do stajni. Ja zrobię chwilową przerwę i go ubieram jakoś i siebie. I powracam do was. Kochani, przybywam do was. Już jestem po zmianie ubioru dla konika rzędu, to znaczy to wygląda po wybiorze w zasadzie, nie zmianie. To wygląda w ten sposób. Przynajmniej tak na pierwsze wody sobie założyłam, żeby tutaj było dopasowane zieleń i brąz. I jestem na razie w takiej wersji. Niestety faktycznie tutaj nie mogę założyć owijek ani ochraniaczy, co też zdecydowało o wybiorze akurat tego kompletu, bo tam zielonych mam troszeczkę więcej z brązami. Ale ten mi się po prostu bardziej podoba. Tutaj miałam też krótszy czapek i ten krótszy wygląda w tym krótszej wersji troszeczkę ten koń taki no bardzo grubiastego, bo on jest taki specyficzny, pogrubiony koniczek, bardziej zimnioczek w zasadzie. Ale w tej wersji całkiem, myślę, mu jest znośnie dobrze. Kochani, ja myślę, że to wystarczy na tyle. Nie będę chyba tutaj z nim wyjeżdżać na... albo wyjadę, ale to nic nie da, dlatego że jest ciemno. Ja w ogóle nagrywam spontanicznie, bo nie myślałam, że dzisiaj dam radę skończyć. I tak naprawdę podczas gry zajarzyłam, że już mam tyle punktów. Opa, zobaczymy, co tu mamy. Jak ten konik. O, taki nieładny. No dobrze. No dobrze, zrobimy też jakiś nieładny tutaj. No dobrze, jeszcze raz. O.
Okej, no może troszkę lepszy, chociaż też nie. No nie jest to jakiś cud, cud miód i malina koń, ale ważne jest, myślę, to, że to jest koń przede wszystkim darmowy, dlatego że w tej grze w zasadzie jest jeden koń darmowy na start. Potem niektórzy się załapali na konia na dziesięciolecie, w związku z w tamtym roku, jak był festyn, czy tam festiwal, tak? W związku z dziesięcioleciem Star Stable, to wtedy można było dostać konika. No i teraz to jest w zasadzie jedyny taki pewniak, którego każdy może zdobyć, jeśli ma opłaconego Star Ridera i nie kupuje koników, tak? Chociaż tak naprawdę jeśli ktoś ma opłaconego Star Ridera, to prawdopodobnie jest w stanie sobie uzbierać na niektóre koniki raz na jakiś czas, jeśli nie kupuje sprzętu, tak? No ale myślę, że tutaj trzeba to jednak zaznaczyć jako plus. No nie jest to jakieś piękne, ale widzę tutaj ma, Boże, tu ma chyba takie warkoczyki jakby zaplecione. No to całkiem fajnie, no dobrze. Bo tego nie zauważyłam wcześniej, przyznam szczerze. Tutaj widziałam gdzieś, że ta grzywa się krzeczyła chyba w uchu, ale czy to jest poprawione, czy tego po prostu nie widać akurat w tej fazie, nie umiem powiedzieć. No na pewno jest fajny konik. Na pewno fajnie jest mieć jakiegoś konia od Star Stable gratisowego, no nie całkiem gratisowego, ale z całej tej gry coś dodatkowego, bonusowego, za co nie płacimy, poza zrobieniem zadań i tak dalej. No i na pewno jest tu sympatycznie mieć taką szansę, że sobie znów następnego konika trenujemy i że on jest taki inny, którego nikt nie może kupić, tak? To jest jego plus, że to jest taki bardzo jakby ekskluzywny konik przez to, że no, każdy jest w stanie praktycznie dojść do tego, żeby kto ma oczywiście tego idea, tak? Do tego, żeby tutaj go osiągnąć, ale nie może go nikt kupić sobie, więc to jest jego plusem, że nie ma tego konia tutaj jak chmary i trzeba mieć już jakiś tam odpowiedni poziom, żeby go mieć, bo no raczej to nie jest konik, którego się dostanie na 10. poziomie, tak? Bo tutaj w ogóle jazda duszy dosyć późno wchodzi, więc tam na dosyć późnym poziomie. On ma zielone oczka też, proszę. Więc tutaj takich plusów kilka ma. No jest sobie konik ładny.
Fajnie, że on taki jest, taki na dzikuska wygląda, no taki długa, długa sierść, taki zarośnięty, a jednocześnie jest zadbany przez tutaj te wzorki i to takie irlandzkie, celtyckie, druidzkie, ale jednocześnie te rajeczki. Kochani, ja na tym będę dziękować Wam, kto ogląda, jak mi się uda to spreparować nagranie. Kto ogląda, dzięki śliczne, pamiętajcie, jak się Wam podobało, o łapkach, subskrypcjach i tak dalej, czy komentarzach, bo długo nie nagrywałam, więc tym bardziej by było miło, tak, bym wiedziała, że jest sens jakiś tutaj nagrywać. Pograłam sobie dosyć dużo ostatnio, potrenowałam koniki, ale jakoś nie miałam ochoty nagrywać. Poza tym jednym filmikiem dzisiejszym, który z kolei nie wiem, czy mi się uda spreparować. Ten jest krótszy, więc jest większa szansa, że może mi się uda go dokończyć. Dzięki śliczne, do usłyszenia, cześć!